Teraz pokażemy Państwu kilka podstawowych technik zdobienia koralikami. Na początek ścieg leniwy, znany pod angielską nazwą jako lazy stitch. Aby rozpocząć pracę, potrzebujemy nitkę, odpowiednie igły, wosk pszczeli do nawoskowania nitki oraz koraliki. Pierwszą, jedną z trudniejszych rzeczy jest nawleczenie igły. Igła posiada bardzo malutki otwór i czasami trudno jest przewlec przez nią nitkę. Radzimy nawlekać nitkę, trzymając igłę na jasnym tle. Wówczas dziurka wyda się dużo większa i będzie nam łatwiej nawlec. Po nawleczeniu musimy nitkę nawoskować. W tym celu przejeżdżamy jeden lub dwa razy po nitce woskiem pszczelim. Teraz musimy na końcu nitki zrobić węzełek. Kiedy węzełek już jest gotowy, przystępujemy do rozrysowania naszego wzoru. Ściegiem leniwym najczęściej wyszywano długie paski, które znajdowały się na mokasynach czy na brzegach wykonywanego wzoru geometrycznego, na koszulach wojennych, leginach i wielu innych rzeczy. Najbardziej praktyczne na prerii były torebki noszone przy paskach i właśnie one były wykonywane ściegiem leniwym. Pierwszą czynnością jest narysowanie wzoru. Musimy narysować dwie, dwie linie w odległości około centymetra od siebie. Pomiędzy tymi liniami rysujemy wzorki oddzielające poszczególne kolory, które będziemy odpowiednio nakładać.
Kiedy pasek już jest gotowy, przystępujemy do pracy. Na początek wbijamy igłę od prawej strony, tak właśnie, aby węzołek wyszedł nam z prawej strony skóry. Ten węzołek będzie potem schowany pod koralikami. Kiedy węzołek już jest zawiązany i igła przeszła przez skórę, rozpoczynamy pierwsze nabranie koralików. Zazwyczaj Indianie robili paski na sześć do ośmiu koralików. Zatem nabieramy sześć koralików, przeciągamy do końca nitki, następnie wbijamy igłę przy drugim pasku. Kolejnym etapem jest wbicie igły około jednego do dwóch milimetrów obok naszytego już pierwszego rzędu koralików i znów nabranie sześciu koralików. Przeciągamy koraliki do końca nitki i równolegle do pierwszego rzędu wbijamy igłę po drugiej stronie naszego narysowanego paska. We wcześniejszych czasach nie przebijano irchy na wylot, jedynie ją przychwytywano. W tej chwili pokażemy, w jaki sposób zrobić kolejny rząd, tak aby nie przebijać irchy na wylot, tak jak robili to Indianie w starszych czasach.
Wbijamy igłę, po czym staramy się wyjść tą igłą, nie przebijając irchy na wylot, około dwóch milimetrów obok pierwszego wbicia. W ten sposób mamy już nitkę na wierzchu i możemy nabierać kolejne sześć koralików. Przyjrzyjmy się dokładnie tej technice. Kiedy już zrobiliśmy kilka rządów jednym kolorem i dochodzimy do momentu, w którym narysowaliśmy zmianę koloru, wówczas po prostu nabieramy inny kolor. Nabieramy sześć koralików, wbijamy igłę, wychodzimy obok i naciągamy nitkę. W ten sposób pasek zaczyna nabierać barw. W ten właśnie sposób postępujemy dalej, nabierając kolejne rzędy koralików, zmieniając kolory, aż uzyskamy pożądany przez nas efekt. Tak może wyglądać jeden z gotowych wyrobów. Prosta torebeczka, którą możemy zrobić własnoręcznie. Ścieg ten jest dosyć przyjemny i prosty. Może dlatego nazywa się ściegiem leniwym.